Cześć, witajcie na bogato. Cieszę się, że z nami jesteście. Jak Wam mija dzień? Jak Wam minął dzień pracy? Niewykluczone, że dopadły Cię dzisiaj jakieś trudy dnia. Niewykluczone, że w ciągu dnia zmagasz się z jakimiś kłopotami, czasami tracisz energię, albo po całym dniu pracy przychodzisz i już nic Ci się nie chce. Każdy z nas ma czasami takie sytuacje, a ja dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, jak sobie radzić właśnie z takimi sytuacjami, kiedy w ciągu dnia jest coś trudnego. Skąd czerpać energię? Nie ukrywam, że źródłem informacji i wielką inspiracją są dla mnie moi pracownicy. Ostatnie 2 dni właśnie prowadziliśmy spotkania na ten temat, jak sobie radzić z takimi rzeczami, które są po prostu trudne. I powiedzieli mi dużo fantastycznych rzeczy, którymi chcę się dzisiaj z Tobą podzielić. Więc jeżeli masz jakieś trudy w swojej pracy, bardzo często jest tak, że praca nie jest szczególnie wymarzonym zadaniem, że praca, nawet jeżeli lubisz ją, to czasami zdarzają się takie rzeczy, które są po prostu trudne. Takie rzeczy, które kosztują Cię dużo energii, stresu. To żeby sobie z tym poradzić, pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to pamiętać, tak zupełnie po ludzku, że wszystko jest w Twojej głowie i że to Twoje nastawienie do tego, co się dzieje w Twoim życiu, determinuje, naprawdę determinuje, jak odbierasz te wszystkie sytuacje. Wyobraź sobie, i to jest taki przykład bardzo skrajny, ale który trochę pokazuje, o co mi chodzi. Wyobraź sobie, że kopnę Cię teraz w kostkę. Kopnąłem Cię właśnie teraz w kostkę, tak duchowo. Jaka jest Twoja reakcja? No trudno, żeby Twoja pierwsza reakcja była jakaś pozytywna. Możesz się na mnie zdenerwować, możesz pomyśleć sobie o mnie źle, możesz mi oddać. Ale powiedz mi, czy możliwe jest, żebyś się ucieszył z tego, że Cię kopnę w kostkę? Nie pytam się, czy to jest łatwe, czy to jest trudne, czy to jest naturalne. Czy to jest możliwe? Tak. Możesz sobie pomyśleć, a pewnie Krzysiek coś dla mnie szykuje, pewnie się mną interesuje, na pewno z tego będzie coś dobrego. I tak jest w Twoim życiu. Jeżeli spotyka Cię coś trudnego, jeżeli otwierasz oczy i już Ci się nie chce iść do pracy, już ten dzień przewidujesz, że będzie zły, to musisz o tym pamiętać, że Twoje nastawienie zależy tylko od Ciebie. Że te same trudy życia dotykają wszystkich, że jeżeli znasz kogoś, kto wydaje Ci się, że jest zawsze uśmiechnięty, zadowolony, ma dobre wyniki w pracy, w domu mu się układa i tak możesz czasami myśleć nawet, że ta osoba nie ma takich zmartwień jak ja.
Słuchaj, niejednokrotnie te osoby mają nawet większe zmartwienia niż ty, tylko po prostu nauczyły się sobie z tym radzić. Więc nauczyły się zmieniać swoje nastawienie. Więc jeżeli jest ci ciężko, to zmień swoje myślenie. A jak zmienisz swoje myślenie, to zmieni się całe twoje życie. To jest jedna rzecz, taka myślę, że fundamentalna. Tak. To, czy twój dzień jest dobry, czy zły, zależy od tego, jak interpretujesz te informacje, które docierają do ciebie. Może to ci troszeczkę ułatwi ten proces zmiany myślenia z narzekania na wdzięczność, na zadowolenie, to jak sobie uświadomisz, że do twojego mózgu te wszystkie informacje docierają w postaci jakichś elektroimpulsów. Czy to naprawdę elektroimpuls ma decydować, czy ty masz dobry dzień, czy zły dzień, czy ty masz dobry humor, czy zły humor? Masz w sobie wolną wolę, masz duszę, masz w sobie dziedzictwo Boga i ty masz moc, żeby naprawdę cieszyć się w każdej sytuacji. Zresztą mówi o tym Pismo Święte, żebyśmy w każdym położeniu chwalili Pana. Co jeszcze możemy zrobić z takich ciekawych pomysłów, które powstały podczas naszych debat? To uciesz się z relacji, które są wokół ciebie. Uciesz się z relacji w twojej rodzinie, z relacji w twojej firmie, w zespole. I otóż zespół jest źródłem niesamowitej energii. Uciesz się z tego, że są inni ludzie, z którymi spędzisz ten czas, że są inni ludzie, którym zależy na tobie, którzy są tam z tobą. Uciesz się z tego, że no nie jesteś sam w tej trudnej sytuacji. Pielęgnuj relacje. Ja lubię czasami opowiadać taką historię biblijną, która jest trochę tak, ja ją opowiadam anegdotycznie. Jak Pan Bóg stworzył ziemię, to wszystko było dobre, ale jedna rzecz była zła. Co było złe, jak Pan Bóg stworzył ziemię? No jak? Pan Bóg stworzył wszystko dobrze, wszystko było dobrze. Okej. Ale niedobrze było, żeby człowiek był sam. I dlatego właśnie z relacji czerpiemy dużo szczęścia, dużo radości, dużo energii, dużo motywacji. Uciesz się z drugiego człowieka, a jeżeli jesteś typem samotnego wilka, to pewnie tak naprawdę głęboko w sercu szukasz miłości, oczekujesz miłości, ale przestałeś już w to wierzyć, że ktoś może cię pokochać takim, jakim jesteś. Przestałeś już szukać tych relacji, może zostałeś już wielokrotnie wykorzystany, nie wiem, oszukany, ale To nie zmienia faktu, że tak naprawdę w relacji z drugim człowiekiem jest najwięcej energii, motywacji. I szukaj tego, buduj, pielęgnuj relacje. Co jeszcze pomaga nam przezwyciężać trudy naszego dnia, naszych obowiązków, różne stresujące sytuacje, które się pojawiają? Słuchaj, rób sobie przerwy. Nie brnij cały czas. Jeżeli coś jest trudne, nie idzie cię, stresuje cię, zrób sobie przerwę. Nie wiem, napij się kawy, wyjdź na spacer krótki, zrób kilka przysiadów, porozmawiaj z kimś, ale zrób przerwę. Bo jeżeli wpadasz w takie tendencje pracoholizmu, to to bardzo dużo ciebie kosztuje. Jeżeli gonisz 8 godzin cały czas bez przerwy, to nic dobrego z tego nie wyniknie. Musisz umieć robić przerwy. Twój mózg potrzebuje przerwy. Twój mózg jest w stanie skoncentrować się z najwyższą wydajnością około 40 do 50 minut. Więc musisz robić co jakiś czas 5-minutowe przerwy. Odetchnij, zrób sobie przerwę, porozmawiaj z kimś. Kolejna rzecz, powiedz komuś o swoich trudach. Jeżeli jest ci smutno, ciężko, coś cię stresuje, podziel się tym. Nie musisz tego nieść samemu. Jeżeli podejdziesz do koleżanki z pracy i powiesz jej, że słuchaj, no kurczę, coś mi nie idzie, wyrzuć to z siebie. Może ta osoba da ci jakąś dobrą radę, może cię podniesie na duszy, coś doda ci otuchy, powie ci, że zobacz, a tu ci idzie, tam ci idzie dobrze, nie? Więc nie musisz być sam. Kolejna rzecz to jest taka, że właśnie w relacji ty możesz też dawać. Czyli nie chodzi tylko o ciebie. Więcej radości jest z dawania niż z brania, więc ty możesz też zauważać inne osoby, które w twoim otoczeniu przeżywają jakieś trudne sytuacje i też możesz z nimi dzielić się swoimi dobrymi radami, możesz dodawać im trochę humoru, możesz dodawać im otuchy. Wtedy też na pewno zawsze dużo zyskasz. Co jeszcze? Jak jeszcze radzić sobie z trudami, depresjami, z pewnym wysiłkiem w ciągu naszego dnia? Otóż zmieniaj coś. Zmiana jest jednym z najbardziej motywujących czynników w naszym życiu, w naszej pracy. Potrzebujesz zmian, ale to nie chodzi o to, żebyś zmieniał co chwilę pracę, bo ja, jak na przykład przeglądam aplikację do pracy, to przykładam dużą uwagę do tego, czy ktoś jest skoczkiem, czy potrafi być w jednym miejscu dłużej. Jeżeli ludzie notorycznie zmieniają pracę, to dużo mi to mówi o ich nastawieniu i raczej mi to mówi, że raczej, nie na pewno, ale raczej mają problem sami ze sobą.
Ale zmiana jest motywująca. Zmiana w Twojej pracy, na przykład, nie wiem, wykonujesz jedną czynność, która Cię nuży, wykonaj inną, nie wiem, dzwonisz, żeby sprzedać jedną rzecz, spróbuj sprzedać inną rzecz. Zawsze rozmawiasz, nie wiem, z kontrahentami w jakiś konkretny sposób, porozmawiaj w inny sposób. Zmień coś w swojej pracy. Usiądź na innym miejscu, weź inne jedzenie do pracy, zmień coś. Zmiana jest bardzo motywująca, bardzo daje nam dużo, dużo energii, dużo, dużo otuchy. Co jeszcze? Słuchaj, jeżeli w ciągu dnia brakuje Ci energii, jeżeli bywa, że masz taki obniżony nastrój, że przytłoczony jesteś tym wszystkim, co się dzieje, to musisz pamiętać, że musisz dbać o swój odpoczynek. Wysypiaj się. Potrzebujesz około 7 do 8 godzin snu i to jest bardzo ważne. Higiena snu jest kapitalnie ważna. <laughs> Nie wiem, jak to wyrazić jakoś mądrzej. Jeżeli się nie wysypiasz notorycznie, no to nic dziwnego, że ci w pracy brakuje energii, że jesteś bardziej przybity różnymi trudnymi sytuacjami. Nasz organizm jest tak stworzony, że jak zbliża się wieczór, około godziny 21 zaczyna się już wytwarzać taki hormon, się nazywa melatonina, który pomaga nas przygotować do snu. W ogóle cała gospodarka hormonalna człowieka jest dostosowana do cyklu noc-dzień. I nie zaburzaj tego. Ja wiem, że jeżeli cały dzień goniłeś, nie miałeś czasu dla siebie, no to wieczorem chcesz chociaż coś pooglądać, poczytać, czy też popracować. Ale już taki późny wieczór, po godzinie 22 to jest czas na sen. Nie ma co już dalej oglądać, bo z tego nic nie ma. Rozumiesz, jeżeli siedzisz i oglądasz Netflixa, jakieś seriale albo przeglądasz treści w internecie późną porą, to krzywdzisz siebie. Dużo lepiej na tym wyjdziesz, jak pójdziesz po prostu spać. Co zrobić, żeby mieć dobry sen, żeby być wypoczętym następnego dnia? Warto jest zrobić coś na kształt rachunku sumienia, bo sen to jest czas, kiedy mózg dokonuje swojego rodzaju defragmentacji, porządkowania wszystkich informacji, które się pojawiły w ciągu dnia. Ale mózg ma problem z informacjami, z wydarzeniami, które są problematyczne moralnie, etycznie. Jakaś krzywda, jakiś uraz, który przeżywasz. To jest taki obszar, gdzie twój mózg może się na tym zawiesić i spowodować, że będziesz mieć niespokojny sen, że może ci być trudno zasnąć. Ale jeżeli przed zaśnięciem zastanowisz się o tym, co było trudne, i wybaczysz osobie, która cię skrzywdziła, lub postanowisz, że przeprosisz i poprosisz o wybaczenie osobę, którą ty skrzywdziłeś, to twój sen będzie dużo lepszy. Jeżeli wzbudzisz też w swoim sercu wdzięczność za to wszystko, co było danego dnia, zauważysz dobre rzeczy, które się wydarzyły, to będzie ci dużo lepiej. Oczywiście możesz po prostu ucieszyć się i podziękować Panu Bogu za to wszystko, co się wydarzyło w ciągu dnia. Natomiast ten taki aspekt pogodzenia spraw trudnych moralnie przed snem jest w ogóle dobrze udokumentowany również naukowo, że jeżeli to zrobisz, to będziesz lepiej spać. Co jeszcze, gdy brakuje nam energii, gdy jesteśmy przemęczeni? Dbaj regularnie o nawodnienie i generalnie o zdrowe odżywianie. Unikaj wszystkiego, co cię zatruwa. Słuchaj, no powiem wprost. Mięso, nabiał krowi, jakieś papierosy, alkohol. No tak czy inaczej, w jakiś to sposób zatruwa twój organizm. Ja jestem do tego głęboko przekonany. Oczywiście ludzie mogą mieć inne zdanie na ten temat. Ja się dzielę tym, co ja uważam. Ale składasz się w 70%, o ile dobrze pamiętam, z wody. Twój mózg jest osadzony w płynie. I jeżeli nie nawadniasz się wystarczająco, to ten płyn, wyobraź sobie, że jest jakiś taki mętny, zielony, spleśniały, nie? No i jak ma mózg dobrze funkcjonować, jak nie dostarczasz mu regularnie w dużych, potrzebnych ilościach wody? Nawadniaj się. Ale nie oczekuj, że efekt przyjdzie po tygodniu. Niech dobre nawadnianie będzie twoją taką stałą cechą. Niech będzie tym, co zawsze po prostu robisz. Co jeszcze pomaga nam pokonywać trudy dnia? Zauważaj drobne sukcesy. Czasami jest coś, że na czym ci bardzo zależy. Czasami myślisz sobie, muszę wskoczyć na Mount Everest, a dopóki nie wskoczę, to nie będę zadowolony. Otóż nie da się wskoczyć na Mount Everest. Nie da się połknąć słonia. Ale to wszystko możesz zrobić po kawałku. I to, że kupisz mapę o tym, jak wejść na Mount Everest, jest już jakimś sukcesem i warto docenić ten sukces, warto go zauważyć i warto go celebrować, świętować. Twój mózg dobrze reaguje na nagrody. Nagroda może być różna, może być czekoladka, ale bez przesady, bo jakbyśmy wyglądali, jakbyśmy tylko czekoladki jedli. To może być spacer, to może być kino, to może być serial jakiś, to może być coś przyjemnego, to może być pójście na saunę, na siłownię, na basen, ale to może być też po prostu zauważenie i powiedzenie sobie w duchu: wow, zrobiłem to. Drobiazg, ale zauważ drobiazg i uczysz się nim, to jest nagroda dla ciebie. Naprawdę to jest wspaniała nagroda, która powoduje, że potem masz więcej energii. Co jeszcze może nam pomóc pokonywać trudy dnia? Poczucie humoru. Słuchaj, rozśmiesz się od czasu do czasu, zaśmiej się, zaśmiej się z kontrahentem, klientem, współpracownikiem. Po prostu życie jest naprawdę piękne.
Ale bywa trudne, więc jeżeli używamy poczucia humoru, sprawiamy sobie radość, no to wiesz co, to jest łatwiej. Jak się zaśmiejesz, to będzie ci po prostu dużo, dużo, dużo łatwiej. Co jeszcze pomaga? Miej pasję, miej jakiś cel w życiu trochę inny niż tylko praca. Tak jak rozmawiałem z moimi pracownikami, a jak już wspominałem Wam wcześniej, większość moich pracowników to mamy, no to jednoznacznie mówią o tym, w rodzinie jest dużo szczęścia, dużo radości. Oczywiście jest trud, ale też często w jakichś pasjach, w jakimś hobby, w jakimś zainteresowaniu. Bardzo mnie inspiruje historia pewnego szefa firmy, który mówił, na stanowiska dyrektorskie, menedżerskie nigdy nie zatrudnia ludzi, którzy nie mają pasji. Mówi, zawsze się pyta, jaką masz pasję, jakie masz hobby. Mówi, że taki menedżer nie ma pasji, nie ma hobby, to on nie chce takiego człowieka u siebie w firmie. Myślę sobie, wow, jakie to mądre, nie? Jeżeli ktoś żyje tylko pracą, to można powiedzieć, że coś jest nie tak z takim człowiekiem. No człowieku, nie żyjemy po to, żeby pracować. Pracujemy, żeby żyć, żeby się cieszyć, żeby mieć pasję. Więc szukaj w życiu jakiejś pasji, jakiejś radości. Nie wiem, co to będzie dla ciebie. Czytanie książek, jeżdżenie na jakieś podróże, no cokolwiek, robienie zdjęć fotograficznych, czy też przytulanie dzieci. Ja tak powiem Wam, że moją wielką pasją jest moja rodzina. Po prostu uwielbiam się przytulać do mojej żony, do moich dzieci, uwielbiam spędzać z nimi czas, daje mi to mnóstwo energii. No po prostu bardzo to lubię, nie? Że moja rodzina jest dla mnie takim źródłem mojej radości.
Crazy now.
Więc jak widzisz, tych takich pomysłów na to, żeby pokonać trudy dnia, pokonać zmęczenie, pokonać depresję, jest naprawdę dużo. Wszystko zaczyna się od tego, żebyś uświadomił sobie, że masz na to wpływ, że ten sam wiatr wieje dla wszystkich, a tylko od ciebie zależy, czy ustawisz żagle i jak ustawisz żagle. Że to nie jest prawda, że ktoś za ciebie decyduje o twoim życiu. I jak zmienisz swoje myślenie, to całe twoje życie się zmieni. Całe, całe twoje życie się zmieni. Więc cóż, żyj na bogato. Niech Bóg zawsze będzie na pierwszym miejscu w twoim życiu, bo Bóg jest dobry. No i dostałeś dużo wiedzy, jak sobie poradzić z trudami dnia. Co z tym zrobisz, zależy od ciebie, ale liczę, że znajdziesz w tym coś dla siebie. Słuchaj, a może napiszesz jakiś komentarz, napisz, co ty w swoim życiu stosujesz, napisz, jak ty radzisz sobie z trudami dnia.
In a web with all your lies. Want you to feel the way.